Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Mati zero cztery i dzisiaj otworzymy sobie multipack Road to Euro dwa tysiące osiemnaście FIFA World Cup in Russia. Dokładnie tak, kosztował y, dwadzieścia pięć złotych, jest tutaj sześć saszetek i dwie karty z limitowanej edycji. Y, wziąłem sobie nożyczki, aby to otworzyć. Karteczka, dwie tajemnicze limitki i sześć saszetek. Znowu tylko dwa rodzaje, jak widzę, tak, tak. Dwa rodzaje. Więcej w sklepie nie widziałem, więc chyba są tylko dwa. A to w sumie to nie jest e, ważne. Jest jedna saszetka z lewym, reszta z Vidalem. A ja sobie jeszcze trochę oddalimy może. Widać dobrze? Widać, myślę, że widać. Dobra, no to pojedziemy sobie z saszetkami najpierw. Po trzech saszetkach jedna limitka. Pojedźmy sobie najpierw z, niech będzie ta. Ostatnio otwieraliśmy sobie mega zestaw. Ostatnio, czyli y, wczoraj. I trafiliśmy, naszą najlepszą kartą był Top Player Messi. O, pierwszą kartą naszą jest tutaj karteczka. Teammate, tutaj kartą specjalną będzie ostatnia chyba, tak? Chorwacja, Brazylia, Neil Taylor, Erkin i Defensive Rock. Ładne są te karty. Defensive Rock jest Bonucci. Chciałem zabrać te bazówki. Mamy Bonucciego. Ładna, ładna. Ze stołu. Z stołu. Znowu Vidal.
Mamy Vidal, Hummels, Bro, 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 Kevin De Bruyne i Messi. O! Pierwszą naszą kartą w tym, w tej paczce jest Eden Hazard. Tutaj kartą specjalną będzie znowu ostatnia karta odwrócona. Toni Kroos, Topal, Quaresma i Rogic i napastnik, gol maszyna Joel, jakiś tam z Finlandii. Też bardzo ładna, tylko to jest taka podobna karta, tylko jest złote obramowanie i inny napis. Widzicie? Też tam jest taki jakiś, jakiś taki coś, jakiś rąb, czy co to jest, bo nie widzę. No, coś takiego. Jedziemy. Teraz się mi trafiła saszetka właśnie z lewym. Ta saszetka to jest jedyna. Zobaczymy, co się trafi w niej. Otworzę sobie tak, bo dawno tak nie otwierałem saszetek. O. Ciekawe, czy to mi coś przyniesie. Giz... No już, dobra. Zapało. Richard Gizmiś. Węgry. Schneider. Znów chyba ostatnia. A patrzcie, jak się teraz trafia. Daley Blind. Stoker. Brahimi. Ile było cross card? Wydawało mi się, że było sześć. No nieważne. I Emil For Forsberg ze Szwecji. Bardzo ładna karta. Te fans mi się najbardziej chyba podobają z wszystkich kart. Znaczy, jeszcze mi się podoba ten top player też bardzo. Reszta kart jest ładna. Nawet bardzo ładna. Oprócz limitek. To jest taki nie, nie mój styl, jak mówiłem już. No ale nie będę już tak mówił. Jedziemy z kolejną saszetką. No, pokazałem już, że będzie Juri Żirkow, ale na jakiej karcie to sobie zobaczymy jeszcze nie teraz, dopiero po przejściu bazówek. Paul Pogba, Ankersen, McGlinchey, Kombarow, Sainsbury i na karcie Ekspert. Właśnie miałam mówić, że jeszcze ani jednej nie mam karty z tego rodzaju, ale już mam karty z wszystkich rodzajów. Każdy rodzaj karty mam. I już i mogę stwierdzić, że najładniej wyglądają fans favorite i top playery, jak mówiłem. Kolejną kartą jest Eric Dier.
To te bazówki już będę trochę szybciej przelatywał i jakiś obrońca jest to. Defensive Rock, tak można było przypuszczać. Ale nie zawsze mógłby na przykład być fans. Ekspert. Victor Lindelof. Defensive Rock. Dwa defensywy, jeden gol. Zapomniałem o limitkach. A to potem otworzymy obydwie naraz, co? Już zapomniałem o limitkach, to potem będą dwie naraz. Od tyłu znowu nie będę tak, o tak otworzę sobie, o tak. Zauważyłem, że w tym multipaku wszystkie karty specjalne są od tyłu. Bonaventura, Romero, Sturridge, Immobile, Odegaard i pomocnikiem jest Key Player Eriksen. Bardzo ładna karta, bardziej mi się tutaj podoba to zdjęcie zawodnika, taki cieszący się cieszynka. Gdzie by to położyć? Zmieści się? Będzie, zmieściło się nawet. O, jest idealnie. I zaczniemy sobie może od... Niech będzie pomocnik. To tu jest... O, patrzcie, kogo mamy. Mamy Toni Kroos, Niemcy. Pomocnik, bardzo ładna karta. Ładnie się błyszczy pod słońce. A drugą kartą jest napastnik jakiś, może Messi lub Ronaldo. Bo wiem, że są. Wow! Wow, wow, wow. Jest Ronaldo. Mógł być jeszcze w sumie lewy. Takie trzech najlepszych to byłby właśnie Ronaldo, Messi, lewy. No. No i jest jeden z tych trzech najlepszych, więc się bardzo, bardzo cieszę. Jest, no, Ronaldo. Na pewno jest to moja na razie najlepsza limitka z tej edycji. Widziałem też, że był Messi w jednym multipaku, a lewego nigdzie jeszcze nie widziałem. Także to by było na tyle. Do zobaczenia. Narka, pa i siema. Yo!